Dzień dobry.
Szczęść Boże.
Dzień dobry.
I nasza międzypokoleniówka. Dzisiaj mamy gościa, Andrzej Rybiński. Nie trzeba chyba przedstawiać, ale <laughs> kompozytor, piosenkarz i przecudowny,
Witam. Tak, nie liczę.
Mogę nucić twoje piosenki?
miły człowiek.
Przepraszam?
Mogę nucić twoje piosenki?
Ależ bardzo będzie mi miło, oczywiście, że tak.
Właśnie przed rozpoczęciem nuciliśmy nie
Faktycznie.
Nie liczę godzin i lat, bo zaczęliśmy liczyć, ile lat się znamy.
liczę godzin i lat.
No właśnie, to jest tak właśnie a propos nie liczę. A propos nie liczę.
Tak.
Znamy się już, aż się nie chce wierzyć, że możemy się tak długo znać.
Wiesz, z 20 parę?
Oj, więcej się
No 20 parę.
20 parę?
znaczy, to ja
To znaczy
Nie.
20.
my to tak, ale kiedy ona się w tym wszystkim znalazła, to nie wiadomo, to nie wygląda w ogóle tak samo.
Ja nie wiem, ale dzisiaj będziemy mówić o zmianie międzypokoleniowej na estradzie.
Pokoleniowej.
Czy możemy prosić Ciebie o takie dwa słowa?
O takie dwa bądź trochę więcej, no bo Andrzejku, ty zacząłeś pracę na estradzie w czasach PRL-u.
Patrzę na czas.
Nieprzerwanie pracujesz do dzisiaj, więc myślę, że jesteś idealnym przykładem na to, żeby nam opowiedzieć blaski, cienie tamtego czasu i tego czasu. Co się zmieniło na dobre, co się zmieniło na złe.
Jak wszędzie, tak i w tej naszej branży zmieniło się wiele i na dobre, i wiele rzeczy zmieniło się, no może nie na złe, ale na mniej dobrze. No, tak to jest, bo faktycznie usiłowałem sobie poukładać to wszystko, jak się zaczynało. Wszystko zaczęło się podobnie jak i teraz, z tak zwanych ruchów amatorskich. Ale jak tam u mnie było, no to już nie będę mówił, bo to faktycznie czasu by nie starczyło.
No chyba, że cię odpytamy jeszcze.
<laughs> Ale faktem jest, że to wszystko było zdecydowanie bardziej spontaniczne. Muzyka i cała sztuka pojawiała się najpierw w tym wymiarze właśnie amatorskim, ale na bardzo wysokim poziomie, ponieważ byliśmy szczepieni tą kulturą przez ludzi szalenie wykształconych, ludzi, którzy mieli bardzo wiele do powiedzenia. Byli autorytetami.
Czyli patrzyło się na to, żeby zrobić coś fajnego, a niekoniecznie, żeby zarobić od razu na tym.
A o zarobku to w ogóle było na samym końcu, to już kiedy byłem zespołem, kiedy grałem już w zespole tak właściwie zawodowym, bo i Andrzej i Liza i 2+1, to spotykaliśmy się bardzo często w różnych konfiguracjach i to zawsze były rozmowy o muzyce. Pokaż, jaką miałeś piosenkę, pokaż, co zrobiłeś, jakie tam są harmonie w ogóle. A pieniądze to było w ogóle gdzieś tam zupełnie z tyłu.
Człowiek się cieszył, że był na tej estradzie,
One były tak.
Czyli co, nie liczyłeś, ile płyt już sprzedałeś?
tak?
A,
<laughs> No przecież dzisiaj to
Ale wiesz
w ogóle to...
jest taki standard, prawda?
co, ja ci coś powiem, pardon, że ci przerwę, ale mój dziadzia, on się znowu właśnie z Mieczysławem Foggiem i pamiętam, że miał żal do mojej babci, że nie chciała go puścić do Warszawy, robić tej kariery i pamiętam, jak ona powiedziała, że z głodu byśmy umarli, jakbyś tam pojechał <laughs> na Śpiew.
O Boże kochany, to znaczy?
Ale to wiesz, to już było naprawdę przed tobą o 100 lat, powiem.
No właśnie, i jednak ten pęd do tej sławy jednak był, co?
<laughs>
To jednak jest coś, co ludzi potrafi mocno zmotywować, żeby zaistnieć, żeby się znaleźć, ale wydaje mi się, że w moim i w naszym wypadku tego mojego pokolenia, które zaczynało, to na początku było, żeby pokazać, co się może zrobić w sensie takim merytorycznym, jaką fajną piosenkę. To, że ktoś był przede mną na liście przebojów z jakąś piosenką, nie było dla mnie właśnie takie, Boże kochany, a co tam będzie? Nie, to było motorem, żeby zrobić coś innego, coś nowego. A w ogóle generalnie było motorem całego działania to było to, żeby robić piosenki i robić rzeczy, których jeszcze nikt nie zrobił. Żeby to było coś nowego, żeby to było coś, co potrafi ludzi zaszokować. Z Elizą zawsze śpiewaliśmy sobie tak zwanymi odległościami czystymi, czyli kwarty, kwinty, które były zupełnie niepopularne, bo ludzie z reguły śpiewają w tercjach tak zwanych, bo one są najłatwiejsze, najprzyjemniejsze. Właściwie nie było takich możliwości nagrania jak teraz, więc mieliśmy dwa magnetofony albo trzy kasetowe, graliśmy jedne wokale na jeden magnetofon, z tego magnetofonu słuchało się, nagrywało się na drugi magnetofon, dośpiewując głosy. I właściwie całe nasze życie to było, jak człowiek wstał, przez cały czas, całe życie było naznaczone muzyką i chęcią zrobienia czegoś, czego jeszcze nie było, a nie zarobienia pieniędzy natychmiast.
Co by się ludziom podobało, prawda?
To nawet nie było nie rozpatrywaliśmy tego w kategoriach, żeby się to podobało.
Czy by się podobało?
Nie.
Ale to by musiało.
To musiało się mnie podobać i musiałem mieć świadomość, że to jest inne od wszystkiego.
Czyli tak powiem pompatycznie, zapisać się w historii muzyki. Coś ode mnie wyszło nowego.
Też to może teraz można tak myśleć.
No.
Moi wnuczkowie mówią, dziadku, ale ty miałeś tam fajne piosenki. Ja mówię, a skąd ty wiesz? A bo wiesz, znaleźliśmy gdzieś płytę Andrzeja Elizy i puściliśmy sobie. Oni mają normalnie w tych swoich kasetofonach, mimo że oni mają zupełnie inną muzykę i zupełnie inne sprawy. Ale wtedy się o tym nie myślało, naprawdę.
Mhm.
To jest przyjemnie, jeśli któraś z tych twoich piosenek zostaje w życiu i w świadomości ludzi, którzy zmieniają się pokoleniowo, ale te piosenki gdzieś tam istnieją.
Zostanie. Mhm.
Było inaczej, zdecydowanie. Było może łatwiej pokazać się, bo było dużo różnego rodzaju festiwali.
Mhm. Mówisz?
Ja wiem, że teraz też są, ale one są szalenie takie sprofesjonalizowane, a wtedy to było wszystko na żywioł. To było spotkanie, to było ciągłe konkursy, jak człowiek wychodził latem do parku. Były estrady, gdzie były muzyka dla wszystkich, gdzieś tam. Przecież ja tak zaistniałem w ten sposób. Mój kuzyn podsadził mnie, bo byłem za malutki, zaśpiewałem Woziwodę i Malagenię.
Spotkałem się potem z panem Jerzym, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, Połomskim. Przegraliśmy w sumie całe mnóstwo koncertów wspólnych. I to jest fajne, bo zawsze mówiłem dzięki tobie albo przez ciebie robię to, co robię.
Ale tak naprawdę to znaczy, że znalazłeś się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie.
<laughs> A to pozostało niezmienne. To pozostało niezmienne.
Po prostu jest.
I jeśli nie masz szczęścia w tej branży, to żeby nie wiem, co było. Ilu jest ludzi, którzy genialnie śpiewają, którzy mają takie głosy.
No właśnie, pardon, że ci przerwę. Słuchaj, oglądam Voice Senior. Co to znaczy, że były te kategorie estradowe? Że oni tam mówią, że nie zrobili kariery, chociaż przepięknie śpiewają, bo nie dostali
Bo nie dostali kategorii.
Słuchajcie, co to znaczy nie dostali kategorii?
kategorii. Bo to są tak uzdolnieni ludzie.
To też jest takie zawężanie pojęcia i tłumaczenie sobie wszystkiego na swoją własną korzyść.
Aha.
Tak to wygląda.
Czyli na zasadzie nie wyszło, to czyjaś wina.
Były to tak zwane weryfikacje. Oczywiście moja wina nigdy nie jest, bo zawsze i z tą spódnicą i baletnicą, tak to
Mhm. No właśnie tak się zastanawiałam, co to znaczy.
Tak.
jest.
<laughs>
Słuchajcie, weryfikacje to było przyznanie możliwości wykonywania zawodu. No czy teraz idziesz, no teraz jest trochę może inaczej, ale wtedy było wszystko początkiem. Wtedy to wszystko trzeba było jakoś usankcjonować, ustalić, zrobić coś. Przecież no, nie było u nas tak, jak było w Ameryce, jak było gdzie indziej, gdzie faktycznie ta demokracja była zdecydowanie inaczej postawiona i to wszystko było bardziej normalne, ale my znaleźliśmy się w sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy.
No tak.
Sami tego nie wymyśliliśmy sobie, ale trzeba było się znaleźć. Oczywiście nie wolno się, przepraszam, prostytuować, bo trzeba być zawsze sobą, trzeba być człowiekiem, który ma swoje zasady. A te weryfikacje to były po prostu przyznanie możliwości wykonywania zawodu w różnych kategoriach. I w kategorii muzyka zespołowego, w kategorii muzyka solisty. Potem była kategoria B dla wokalistów potem była kategoria A. Ona wymagała pewnych rzeczy. Wymagała wykształcenia, zdanego egzaminu, tak, zdanego egzaminu, gdzie byli wykładowcy wyższej szkoły, znaczy szkoły filmowej, czy wyższej szkoły muzycznej, czy średniej, zadawali różnego rodzaju.
Kierunkowego. Tak.
Człowiek, który pracuje w tej kulturze, musi o niej cokolwiek wiedzieć, a właściwie na pewnym poziomie to już nie cokolwiek, tylko po prostu musi wiedzieć, moim zdaniem, rzeczy bardzo dużo. I to były te weryfikacje, które upoważniały ludzi do pobierania honorarium.
I honoraria były do kategorii przypisane?
A ja to już ci mogę powiedzieć, za moich czasów.
Tak, powiedz.
Muzyk zespołowy od imprezy miał 150 albo od 150, albo tak, od 150 do 175. Był jeszcze kandydat, który miał na chyba tam 125 zł, albo od 75 do 120, na muzyka.
Kandydat na muzykę.
Mhm.
Mhm.
Potem był muzyk solista od 150 do 300. Potem ta kategoria B to była chyba od 500 do 750.
Czyli to już była jakaś bardziej
To już kategoria była ta, która już była taką weryfikacją, początkiem weryfikacji ministerialnej, czyli Ministerstwa Kultury i Sztuki.
artystyczna. Mhm.
Potem była kategoria A, ona była w granicach 1500 zł do 1700 zł za imprezę i kategorii, tak, i kategoria S to byli wybitni ludzie, z tym, że ci wybitni ludzie według nas nie zawsze dostawali tą kategorię S, czego przykładem jest słynna opowieść o Czesławie Niemenie,
Czyli 10 razy od tej pierwszej. Mhm.
który też już został, że tak powiem, potraktowany bardzo w pewnym momencie nieelegancko. Wiadomo, że Czesław Niemen wyłamywał się ze wszystkich możliwych określeń. To była postać, który miał taki głos, że dopiero później właśnie tutaj Czesław przysłużył się temu, że później przyznawano weryfikację za osiągnięcia.
Mhm.
Na początku tego nie było, bo być może nikt nie wiedział.
Ale co, było za szkołę po prostu?
Tak, po prostu tak.
Szkoła była ważna też. Mhm.
Była ważna szkoła, wykształcenie w ogóle generalnie muzyczne. No, na pewnym poziomie matura była obowiązkowa, no bo tak jak podobnie jak i teraz.
No tak.
Ale od momentu, kiedy zaistniał problem Czesława Niemena,
Mhm.
który nawet chyba nie poszedł na tę weryfikację, bo uważał, że to jest leciutko nie w porządku wobec niego, bo już miał złote płyty, już był naprawdę postacią taką, jedyną w swoim rodzaju. I od momentu tego, kiedy przyznano weryfikację Czesławowi Niemenowi, to już potem również brano pod uwagę dorobek artystyczny.
Tak. A wracając teraz do ciebie,
O, tak.
Poczekaj, jeszcze do tego szczęścia wrócimy.
bo jesteś do...
Bo jeszcze Andrzej nie skończył, jak to jest z tym szczęściem, jest tym łudem szczęścia.
Aha! No i właśnie mówiłaś o tym Voice of Senior, nawiązałaś oczywiście do spraw bardzo istotnych, czyli finansowych, do spraw bytowych, ale to nie tylko Voice of Senior, ale w ogóle Voice Off w różnych krajach i u nas również. No pojawiają się tacy ludzie, że Aż otwieramy usta, zatyka nam dech, jak potrafią ludzie cudownie śpiewać.
Tak.
Śpiewają genialnie. I tych ludzi jest dużo, którzy śpiewają genialnie. Tylko jak gdyby później nic z tego nie wynika. Co innego jest śpiewać rzeczy inne, cudze, gdzie masz w ogóle coś, no jakiś wzór.
Mhm. A co innego swoje.
Chociaż trenerzy w tych współczesnych wszystkich właśnie voice'ach chcą, żeby oni śpiewali inaczej, oni śpiewają inaczej.
Mhm.
Niektórzy później potrafią się znaleźć i potrafią zaśpiewać swoje rzeczy. Jest ich na palcach jednej, no może dwóch rąk, a tam przewija się tych ludzi tysiące. Śpiewają tak, że naprawdę aż nieraz nie ma co powiedzieć tak genialnie, ale czegoś brak. Tej iskierki, którą różnie ludzie nazywają. Albo tym palcem Bożym, albo szczęściem. A jak już się ma to szczęście i ma się coś w głosie, i ma się coś w głowie, i ma się coś w sercu przede wszystkim do powiedzenia. I jeśli znajdziesz się w sytuacji, że złączy się to wszystko, jest odpowiedni czas z odpowiednią osobą i do tego wszystkiego dołożysz tą odrobinę szczęścia.
W jednym momencie, tak.
O talencie nie mówię, no bo to jest jak gdyby rzecz zupełnie poza wszystkim.
No tak, podstawowa, tak.
No to masz. Dlatego nie wszyscy śpiewają, nie wszyscy są wynalazcami cudownymi, mimo że tylu ludzi się uczy.
Tak.
Tak samo jak z muzyką. Uczysz, przecież no ile? No zawsze. Jest tego setki, tysiące, miliony. A ci, którzy robią coś takiego, że zostają zapamiętani, to jest garstka. I wszędzie jest tak samo w każdej branży, moim zdaniem.
Może mi pozwoli dokończyć to, co chciałam zapytać.
Aha.
<laughs> Powiedz mi, Andrzejku, bo ty jesteś uwielbiany, lubiany przez, nie ma granic, od urodzenia do starości, przez wszystkich ludzi, tak? Naprawdę. Ja to dostrzegłam, ale powiedz mi, czy zdarzyło ci się coś na scenie, coś takiego niecodziennego? Coś takiego, że ktoś cię zaskoczył czymś z publiczności?
No to teraz ty mnie zaskoczyłaś. Przepraszam, ty mnie zaskoczyłaś w tej chwili. Wiadomo, że te sytuacje są. One, teraz sobie nie przypomnę, ale na pewno są takie sytuacje.
A to ja ci pomogę, słuchaj, bo ja <laughs> pamiętam, jak byliśmy razem na koncercie.
No dawaj. Co wymyśliłaś? Powiedz, czy co sobie przypomniałaś? Tak?
Nie powiem gdzie, ale właścicielka po twoim koncercie przybiegła, proszę, właścicielka tego miejsca przybiegła i była tak oczarowana i mówi tak: proszę pani, on jest taki cudowny, skąd on ma takie piękne zęby?
Właścicielka miejsca. Miejsca. Mhm.
Ja tego nie zapomnę. A ja, <laughs> poczekaj, a ja zaskoczona i mówię tak, bo w życiu się nie spodziewałam takiego pytania.
A propos zębów, to ci zaraz powiem.
I ja mówię, wie pani, no chyba mama mu dała. <laughs>
To jak mojego wnusia, mój synek, jak się urodził, był naprawdę cudownym dzieckiem, jak każde dziecko, każdego rodzica, jest najcudowniejszy, najlepszy. On był taki fajniutki, był grzeczny, był milutki, był wypożyczany przez naszych kolegów i koleżanki, żeby był do towarzystwa ich dzieci, bo wtedy dzieci się uspokoiły. I tak go nieraz pytała moja koleżanka, ukochana Małgosia: Kacperku kochany, skąd ty się wziąłeś taki śliczny? Kacperek pomyślał, mówi, a bo taki już się urodziłem. <laughs> I już, i po prostu, wiesz, a propos...
Pozdrawiamy cię, Kacper, serdecznie. Już duży jest, prawda? Więc pozdrawiamy go.
Tak, słuchajcie, i a propos takich niecodziennych sytuacji, a propos tych zębów, no to ja już się dowiedziałem, że zęby to już nawet dowiedziałem się, gdzie robiłem w Ameryce i za ile. Także w ogóle, wiesz, to wszystko jest z tymi zębami to faktycznie, one, no, to takie się wzięły, żadna w tym moja zasługa. Po prostu jest już, no właśnie mamusia, tak jest.
No to dobrze powiedziałam, że mama.
Mamusia trochę, może tatuś też, no umówmy się, mamusie, tylko mamusie.
Ale wiesz co, jak mówisz o panu Jerzym Połomskim, o tej sytuacji pierwszej, no weź tak troszkę powiedz, jak to było?
Mhm.
No bo co, wypatrzył chłopca, który jeszcze sam nie był w stanie nawet wejść na scenę i powiedział, ty będziesz śpiewał ze mną? Jak to było?
Nie, nie, to tak nie było.
No.
To był konkurs. Ja zaśpiewałem jego piosenkę, bo akurat ten znałem, bo ta leciała gdzieś tam w radio i była popularna i bardzo ją lubiłem i zaśpiewałem jeszcze Malagenię.
Mhm.
Dwie. Było tam jakieś jury.
Mhm.
Przepraszam, jury. Które wybrało tam parę dzieciaków z tych, którzy tam na tej scenie występowali i ja zostałem zauważony i skierowany do takiego cudownego chóru łódzkiego, chóru, on się nazywał chór Harnama. To był taki męski chór i bardzo dobry. I dostałem rekomendację do szkoły muzycznej.
Mhm.
A miałem wtedy chyba, ja nie wiem, z 6 czy 7 lat.
To malutki byłeś.
No ale to tak też najwyższa pora, żeby...
Maciupek byłem. Ale właśnie, wtedy się zacząłem.
A powiedz mi, czy karierę w jakim wieku można zrobić?
W każdym.
Czy to jest w każdym?
W każdym wieku można zrobić karierę, tym bardziej teraz.
Mhm. No szans.
No pewnie.
Kiedy, no... <laughs>
<laughs> To był żart.
Szansa na sukces.
Teraz jest... Oj tak, teraz jest całe mnóstwo możliwości, granica wieku się bez przerwy przesuwa. Jeśli chodzi o młodość, to chyba jest o tyle ważna w pewnych zawodach, że nie zna barier, nie zna tylu ograniczeń, które my nabywamy w momencie, kiedy dorastamy, potem wiemy, co nam wolno, czego nam nie wolno, co nam wypada, czego nam nie wypada i całe szczęście. Ale sztuka wymaga Braku granic, braku pułapów.
Tych granic w głowie, prawda?
I w głowie, tak, przede wszystkim głowa, serce, one są sprzężone i to są te rzeczy najważniejsze.
Takich swoich ograniczeń.
Także mam nadzieję, że wyjaśniłem Ci sprawę weryfikacji. Ta weryfikacja jest przesadzona o tyle, że faktycznie z obecnego punktu widzenia ona jest w ogóle no, jak coś nieprawdopodobnego, bezsensownego totalnie.
A myślę, że młodemu pokoleniu w ogóle się nie mieści to w głowie.
Absolutnie nie, bo jak, żeby ktoś mi czegoś zabraniał albo mówił, czy ja mogę, czy ja nie mogę, do pewnego stopnia jest to zrozumiałe. W pewnym momencie tutaj potrzebna jest jakaś może forma ograniczenia, no bo bylibyśmy zalewani, zresztą jesteśmy zalewani przez różnego rodzaju informacje takie, że nikt tego nie chce słuchać, albo bardzo wąskie grupki. No niby wszystko wolno, ale wszystko wolno, ale czasami też trzeba.
A czy wszystko jest potrzebne?
Wszystko wolno, ale trzeba czasami pomyśleć, czy akurat to będzie kogo, nie tyle, że kogo interesowało. Zresztą nie wiem, co trzeba pomyśleć. No nie wszystkim wszystko wolno, no umówmy się, taka jest prawda i już.
Czyli wszystkim wszystko wolno, a nie wszystko przynosi pożytek.
O, a chwała, radość i pożytek.
Może tak.
Powinno się robić wszystko.
To teraz, jakie marzenie ma Andrzej Rybiński?
Wiesz co, powiem Ci, moja droga, że z tymi marzeniami to chyba jest tak, że one nigdy się nie kończą i w każdym wieku te marzenia są, jakby tego czasu, który upłynął, nie było. Te marzenia są takie, jakby człowiek się dopiero urodził i wszystko było przed nim, co jest w ogóle dosyć dziwne, bo przecież wiadomo, że nic bez końca nie trwa. Ale chyba nikt nie myśli o tym, żeby coś się musiało skończyć. W związku z tym myślę, że jeszcze wszystko przede mną, jak wielu moich kolegów w podobnym wieku, że wszystko jest przede mną, że jeszcze najpiękniejsze rzeczy potrafię zrobić, że ten czas relaksu, nie liczę godzin i lat, pocieszanka zostaną przebite może jakimiś innymi piosenkami, ale jestem przeszczęśliwy.
Szkoda, że nie ma sztuki gitary.
Jestem przeszczęśliwy, że tych kilka moich piosenek funkcjonuje przez tyle lat i one są cały czas gdzieś w obiegu, są grane, są w ogóle lubiane i to jest fajne. Mimo że tych piosenek nagrało się bardzo dużo. Może się znajdzie jeszcze jakaś, która przebije popularnością te, które już zostały poczynione. No i takie mam marzenia. Zdrowie przede wszystkim, bo bez tego zdrowia to się właściwie niczego nie zrobi, a szczególnie w naszych.
No może żebyśmy mogli się bez pleksji nie spotykać w końcu.
O, och.
Na przykład.
Żeby nie było tej bariery takiej, tak?
Tak, tak.
Tak, tak, oj tak.
<laughs> No myślę, że nastąpi taki czas, oczywiście.
Myślę, że będziemy się spotykać. To trzeba mieć nadzieję i wiarę w to, że to są tylko takie czasowe zahamowania, które przeminą.
Ale widzisz, nas na przykład pandemia zainspirowała do współpracy. Widzisz, mamusia wyciągnęła i ty też z dzieckiem swoim pracujesz.
Ale rzeczywiście, że tak. No co prawda nie przez pandemię, bo pracowaliśmy już razem, ale pandemia <laughs> czy tam jak to się nazywa.
O jak, nazywajmy to tak, jak oficjalnie się nazywa, pandemia, no.
Tak, jak oficjalnie się mówi. No po prostu zobowiązuje nas do tego, że jesteśmy gdzieś odizolowani w pewnym momencie od innych, dużo innych ludzi. Ale w rodzinie wolno być. Ja na przykład jestem przeszczęśliwy, ponieważ mamy kontakty, pracujemy sobie razem w czasie tej pandemii, tworzymy nowe rzeczy, nagrywamy nowe piosenki i wspólnie pracujemy z Kacprem. Uważam, że naprawdę to jest bardzo wiele dobrego, co mnie spotkało ze strony mojego syna. Jak sobie słucham tego, co on siedzi w studio i dogrywa do moich kompozycji, to jest tak, jak byłoby przedłużenie mojej głowy. To, co on robi, w ogóle robi fajnie, robi lepiej, zdecydowanie.
Ale wy, bo no przyznałeś mi się, że macie studyjko też małe, to wy...
A to jest, wiesz, takie...
Ale to tak dla siebie tylko, czy tam do was ktoś może przyjechać coś nagrać?
Nie, to jest na razie, pewnie może, ale to jest na razie bardziej, wiesz co, trudno nazwać jakimś studiem, no bo to jest małe pomieszczenie.
Tylko mówię studyjko.
Podejrzewam, że takich studiów jest całe mnóstwo.
My też mamy studyjko.
My też mamy.
<laughs> No właśnie, tak jest. Wszystko jest na miarę potrzeb i sobie siedzimy, gramy.
Ale wiesz, tak mi teraz przyszło do głowy, że tak jest tak teraz zupełnie, że bardzo kiedyś, nawet może nie za waszych czasów, że tak powiem, tylko jeszcze wcześniej, była taka zasada, że jest mistrz i uczeń. Później to jakoś tak się zrobiło, że szkoły powstały i że tak jakby zaniknęło właśnie to, że jest jeden mistrz i jeden uczeń, prawda, że ktoś kogoś prowadzi, a ty nie masz takiej pokusy, żeby właśnie zostać takim kimś mistrzem, kto będzie to młode pokolenie wychowywał do tej prawdziwej kultury, prawdziwej sztuki, prawda?
Mistrzem?
Nie sieczki, tylko do tego prawdziwego.
Wiesz co, że coś takiego się sporadycznie, bo sporadycznie, ale dzieje. Mam czasami spotkania z młodzieżą, z ludźmi, którzy usiłują śpiewać, bo ten ruch amatorski, festiwalowy jest bardzo u nas rozwinięty w Polsce. Tego jest dosyć dużo, tych festiwali różnego rodzaju.
No mamy duże tradycje, prawda?
Jeden festiwal jest również, który nazywa się Wschodami Gwiazd w Bytowie, który pozdrawiam serdecznie, który mnie przytula z tym festiwalem już od 15 chyba lat w sumie. Ostatnio po takich, czy przed tymi koncertami spotykamy się z młodzieżą i widzę, że to, co ja im mówię, to im pomaga na bieżąco. Czyli jakąś wiedzę człowiek posiada, jakieś doświadczenie, sposób przekazania również, bo oni to chwytają.
Mhm.
I Są jakieś tam plany jeszcze, ale to są plany. Jak to będzie, to nie wiadomo.
Plany, marzenia, tak. No.
One muszą być, bo bez planów, to znaczy bez jakichś tam założeń, że coś się będzie działo w życiu, no to czasami byłoby bezsensowne się budzić rano i wstawać, ale to coś tam się dzieje, może to, ale szkoły żadnej nie będę otwierał.
Szkoły, ja nawet nie zachęcam do szkoły, tylko właśnie na takie mistrzowskie podejście.
Nie, ale wiesz co, zaczęłaś cudowną rzecz mówić o tym, że właśnie był uczeń i był mistrz. Były autorytety. Wiadomo było, że żeby powiedzieć B, trzeba najpierw nauczyć się mówić A i każdą literę jakoś stopniowo. Oczywiście byli tacy, którzy robili to szybciej i chwytali w lot całe mnóstwo rzeczy i to się o nich mówiło, że byli bardzo zdolni, a w niektórych wypadkach geniusze. Ale był szacunek do, nawet ja nie mówię, żeby do konkretnej osoby, ale był szacunek, że ktoś więcej wiedział ode mnie. I musiałem nauczyć się czegoś od niego. W związku z tym szanowałem tego człowieka, który wiedział więcej niż ja. Potworną rzeczą jest to, że to zanika. Zanika to w sposób taki, myślę, że po tym, co się teraz dzieje, to już w ogóle nic nie będzie, jak to się popularnie mówi, nic nie będzie tak, jak już było do tej pory. Będzie wszystko inaczej. Nie wiem, jak to się pozmienia, nie wiem, jak to będzie całe nasze życie funkcjonowało, ale po prostu będzie inaczej, to wiem. A czy lepiej? To się okaże przy kolejnej zmianie pokoleniowej.
Może będzie dobrze. Słuchajcie, <laughs> trzeba myśleć, że będzie dobrze.
Tak. Znaczy, taka
Musimy mieć nadzieję taką, tak?
Ale oczywiście.
nostalgia mnie teraz dopadła też tego miejsca, prawda, w którym jesteśmy, bo jesteśmy w kościele, w podziemiach kościoła Świętego Augustyna w Warszawie, który przetrwał wojnę, przetrwał getto tutaj było, ten kościół przetrwał, to te mury też by mogły nam dużo opowiedzieć pewnie
No jako
Oj tak.
o tym, co się tu wydarzyło.
Na pewno.
I myślę, że każdy z nas ma swoją historię. Ważne, żebyśmy czuli się w tym dobrze, czuli się spełnieni, a jeżeli komuś z Was jeszcze czegoś brakuje, jeszcze mówicie, że może coś mi w życiu nie wyszło, może przegapiłem, to tak jak tu powiedzieliśmy, to wybrzmiało, nie ma złego czasu, nie ma, że już jest za późno. Próbuj, próbuj, motywujemy Cię tutaj, próbuj realizować swoje marzenia i <laughs> chcesz śpiewać?
Karierka, gitarka, fortepianik i słuchamy cię w telewizji.
Przyjdę, Andrzejku, do ciebie na nauki. <laughs>
Więc do tego Was zachęcam. Andrzejku, tutaj jeszcze mamy dla Ciebie mały prezent, ponieważ od naszych przyjaciół, bo my bardzo dużo, no tutaj nie mamy jak wypić kawy, więc nie mamy jak Ciebie poczęstować, ale my pijemy dużo dziwnej kawy i zaprzyjaźniona Siedlecka Manufaktura Kawy wyprodukowała coś, polski oczywiście produkt, coś tak dziwnego, co się nazywa kawa bezkofeinowa z korzenia mniszka lekarskiego.
Tak, maleńki.
Jest to zdrowotny napój, można pić o każdej porze i dla naszych gości, którzy nie mogą z nami też i kawę wypić osobiście, to żeby wypili wspominając nas w domu.
Można ją pić rano i wieczorem.
Jak możesz, mamusia, przekazać za
Cudownie, dziękuję bardzo.
Mniszek lekarski znam, bo rośnie u mnie też.
Bardzo. Tak, ale bardzo ładnie pachnie ta kawa.
Wiem, że jest miód, robią niektórzy z mniszka.
Oni eksperymentowali, eksperymentowali, bo to dobrze znajomi, więc zamknięta, tak na razie zamknięta.
Ona jest zamknięta. Pięknie. Przy następnej okazji opowiem.
Nieużywana.
Nieużywana.
<laughs>
I bardzo Ci dziękujemy za rozmowę, że chciało Ci się do nas przyjechać,
Bardzo.
Dziękuję bardzo.
poopowiadać. Może z czasem się spotkamy na coś jeszcze, poopowiadamy.
Dziękuję. O, kto wie?
Z gitarą.
Z gitarą, tak, koniecznie.
Wszystko przed nami. Fajnie? Dobrze? Dobrze.
To trzymajcie się cieplutko, z Panem Bogiem,
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
cześć, pa.
Dziękuję bardzo.